No ale wypiłem dzisiaj tak, wypiłem dzisiaj chyba 3 albo 4 nie, 3 łomże, perełkę, wypiłem tą koronę i tego kasztelana. To jest już praktycznie tak naprawdę moje ostatnie piwerko. No wiecie, no, tak jakbym miał codziennie pić i powiedzmy do odcinków. Nie, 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 nie. Ja mam, wiecie, ja mam dosyć tak naprawdę, ja po prostu mam dosyć, przyznaję się do tego, że wiecie, że ostatnio też właśnie przecież piłem, no nie? I powiem wam tak, że kurczę, no mam dosyć takich, wiecie, takich akcji, że powiedzmy budzę się o 3 w nocy, o 5, o 2. Dzisiaj się obudziłem o, tak jakoś kurde się obudziłem po 6, przed 6, no nie? I mówię tak, o jak ten, no nie, bo wczoraj wypiłem przecież i mówię, o nie, kacyk. I mówię, o nie, tak nie będzie, no nie? To wiecie, to po prostu trzeba to w końcu rzucić. Siemano, jak tam? Nie no mordy, dzisiaj to chciałbym zrobić z wami streama do północy albo do pierwszej w nocy. Nie wiem, postarajmy się szybko, żeby ktoś wysłał teraz na asortyment i lecimy po asortyment, wracamy i robimy dymy i robimy dymy po drodze też będą, więc spoko.